Mimo walki do ostatniego meczu piłkarze Wisły Sandomierz nie zdołali wywalczyć utrzymania w czwartej lidze świętokrzyskiej. W związku z tym wszystko wskazuje na to, że blisko stuletni klub w kolejnym sezonie zagra zaledwie w klasie okręgowej. Codzienność klubu jest trudna, a sytuacja finansowa wciąż niestabilna. Jakie będą dalsze losy Wisły Sandomierz? Ostatnie lata to bardzo smutny okres dla kibiców piłki nożnej w Sandomierzu. Klub w dwa sezony zanotował dwa spadki. Po fatalnej rundzie jesiennej, w której Wisła przegrała wszystkie mecze, wiosną nadzieja na utrzymanie w czwartej lidze odżyła. Straty okazały się jednak zbyt duże i spadek do okręgówki stał się faktem.
To, że Wisła będzie grała na szczeblu okręgowym, to nie znaczy, że klub zostanie zlikwidowany, to nie znaczy, że miasto wycofa się ze współfinansowania klubu. Dzisiaj Wisła ma naprawdę tragiczną sytuację finansową. Samych zaległości względem Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Sandomierzu jest na kwotę ponad 140 tysięcy. W tym roku łączna pula dofinansowania z miasta to jest kwota dotacji 400 tysięcy złotych. Wydatkowane na ten moment zostało 240 tysięcy, zostało jeszcze do przekazania dwie transze po 80 tysięcy. Chcę Państwa zapewnić, że miasto nie wycofa się ze sfinansowania klubu. W następnym roku również będą przekazywane na działalność klubu dotacje celowe.
No to jest bardzo dobra informacja. To za to wsparcie i zapewnienia bardzo dziękuję w imieniu zarządu i w imieniu klubu. Niestety ponieśliśmy klęskę, spadliśmy do klasy okręgowej, ale z czym się liczyliśmy od początku, podejmując to wyzwanie i startując w czwartej lidze bez środków finansowych i samą młodzieżą, która grała za darmo. Wiemy, jak się tamta runda skończyła. Z zerowym dorobkiem punktowym, ze straconymi ponad 150 bramkami, ale chciałbym tutaj w tym miejscu podziękować tym chłopcom, którzy reprezentowali nasz klub, którzy nie poddali się do końca, całą rundę rozegrali pomimo wysokich porażek, pomimo tego bólu i cierpienia, które przeżywali przez całą rundę. Ta runda, którą w tym momencie zakończyliśmy, dawała odrobinkę nadziei na to, że uda się nam utrzymać na poziomie czwartej ligi, ale jednak boisko zweryfikowało wszystko i brak punktów z poprzedniej rundy nie dało nam szans na to, abyśmy się utrzymali na poziomie czwartoligowym.
Jeszcze niedawno Wisła w trzeciej lidze była w stanie pokonać takie drużyny jak Motor Lublin, Stal Stalowa Wola czy Siarka Tarnobrzeg. Teraz kibiców czekają derby ze Spartą Dwikozy. Najważniejszym celem jest obecnie pozyskanie dodatkowych partnerów oraz ustabilizowanie sytuacji finansowej.
Musimy podjąć rękawice, spróbować odbudować ten klub od poziomu okręgowego, opierając się głównie na chłopakach z naszego juniora młodszego i starszego, Bo chciałbym również nadmienić, że poza seniorami nasz klub posiada grupę juniora starszego, która reprezentuje nasz klub, a od czerwca chcemy przejąć z MUKS-u grupę Wojtka Pierzchały. To jest około 25 zawodników, którzy będą reprezentować barwy SKS Wisła w rozgrywkach juniora młodszego. Także jest potencjał w Sandomierzu na piłkę, jest chęć grania.
Z tego miejsca chciałbym złożyć ogromne podziękowanie, wyrazy szacunku dla działaczy, dla piłkarzy, a także dla kibiców za to, że się nie poddawali, za to, że walczyli do ostatniego momentu o to, żeby Wisła na poziomie czwartej ligi się utrzymała. Nie udało się, nie załamujemy się, w przyszłym roku jest stulecie klubu, walczymy dalej. Będziemy wspomagać i chciałbym ze swej strony uczestniczyć w każdych rozmowach z potencjalnymi sponsorami dla Wisły. Chciałbym również spotkać się z kibicami, porozmawiać o przyszłości klubu, być może na temat zmiany formy organizacyjno-prawnej. Myślę, że skupmy się na tym, co będzie, na tym, co było, zostawmy i idźmy do przodu. W sąsiednim Tarnobrzegu Siarka występuje jako sportowa spółka akcyjna. Być może trzeba rozważyć taką formę organizacyjno-prawną. Chciałbym tą sprawę między innymi na walnym zgromadzeniu członków Stowarzyszenia Wisły przedyskutować.
Obecnie Wisła Sandomierz jest zadłużona w sumie na około 200 tysięcy złotych. Problemy finansowe w Sandomierzu były od wielu lat w zasadzie co rundę, ale sytuacja dramatycznie zaczęła się pogarszać od lata 2022 roku. Wtedy to Wisła skorzystała z możliwości pozostania w trzeciej lidze, mimo że sportowo z niej spadła. Z rozgrywek wycofały się jednak Wigry Suwałki i w Sandomierzu skorzystano z propozycji pozostania w lidze.
Odbyło się spotkanie, <clears throat> walne zgromadzenie członków, na które przyszedł wtedy zastępca byłego pana burmistrza, przyszedł pan były poseł. Padły deklaracje, padły zapewnienia, żeby startować, bo klub musi występować na poziomie trzeciej ligi. I na podstawie tych deklaracji i może niepotrzebnie na zaufaniu, my wystartowaliśmy. Wystartowaliśmy i z tych deklaracji, z tych obietnic tak naprawdę nic nie wyszło, a my musieliśmy występować na tym poziomie, skoro już podjęliśmy krok, że startujemy. Stąd między innymi wzięły się zadłużenia względem zawodników, względem transportu. Do tego dochodzi okres zimowy, gdzie też musimy jeździć i trenować po obcych boiskach. I to od tamtego czasu tak naprawdę wciąż za nami ciągnie się zadłużenia. Dlatego my staramy się je spłacać na bieżąco, ale no niestety pętla cały czas się zaciska i to zadłużenie za nami się ciągnie. Też chciałbym zwrócić uwagę na to, że tamta runda Była rozgrywana bez środków finansowych, czyli zawodnicy grali za darmo. Jedynie koszty, które były ponoszone, czyli opieka medyczna, koszty transportu, woda i tego typu sprawy były ponoszone przez tych sponsorów, którzy nas wspierają, oraz nasze własne osobiste środki.
Szczęście w nieszczęściu jest takie, że zaległości już nie rosną. Trudno je jednak redukować, bo na ten cel nie można przeznaczać dotacji z miasta, a jedynie pieniądze pozyskane od sponsorów. Na ten moment nie wiadomo, czy w zarządzie zajdą jakieś zmiany. Konkretne decyzje zapadną już niedługo na walnym zgromadzeniu członków klubu.
Różnie tutaj każdy sobie wyobraża, jak funkcjonuje ten klub, bo tu trzeba sobie powiedzieć wprost. Graliśmy na poziomie trzeciej ligi. Teraz graliśmy na poziomie czwartej ligi. W klubie jest trzech członków zarządu. To są wszystko stanowiska społeczne, charytatywne. Nikt nie bierze żadnego wynagrodzenia. Nie ma zatrudnionych osób. Ja osobiście mogę się do tego tu przyznać, się tego nie wstydzę. Ja w klubie jestem prezesem, speakerem, sprzątaczką. Wszystko robię, bo wszystko muszę robić. Ostatnia sytuacja, co sam zawodnik był zdziwiony, prezes sprząta, no kto ma posprzątać? Nie mamy osób zatrudnionych w klubie, które zrobią pewne rzeczy. Nie ma tak, jak na normalnie funkcjonuje klub na poziomie trzeciej ligi, czwartej ligi. Jest jakiś sekretarz, jest jakaś pani sekretarka, która odbierze telefon, która wyśle maila, która się zajmie czymkolwiek. Tymi wszystkimi rzeczami zajmujemy się my we trzech, a my pracujemy. My musimy z czegoś żyć. A dużo też wkładu finansowego własnego włożyliśmy w to, żeby ten klub funkcjonował. Trzeba wprowadzić tu jakąś normalność i po słowach burmistrza mam wielką nadzieję, że to wszystko się w jakiś sposób poprawi.
Dobra informacja jest taka, że podjęto działania mające na celu budowę boiska treningowego w Sandomierzu. Brak odpowiednich warunków od wielu lat mocno ogranicza działalność klubu oraz szkolenie dzieci i młodzieży.
Chcę z tego miejsca zapewnić, że podejmujemy działania, które mają na celu likwidację prowizorki. Dzisiaj jedynym boiskiem treningowym, na którym mogą ćwiczyć piłkarze Wisły, to jest to boisko na płycie głównej stadionu przy ulicy Koseły. Prowadzimy rozmowy, aby takie boisko, łącznie prowadzimy rozmowy z panią dyrektor Alicją Szatan, aby takie boisko treningowe powstało w tym miejscu na Mokoszynie, aby tam piłkarze Wisły, piłkarze MUKS-u mogli ćwiczyć, szlifować swoje umiejętności.
Nie da się tak naprawdę funkcjonować w dzisiejszych czasach i rozwijać tą młodzież, na której chcemy opierać naszą piłkę, <clears throat> przy jednym boisku. Boisku, które jest nadmiar używane i to, że ono w ogóle na ten moment nadaje się do użytku, to jest tylko zasługa Pracowników MOSiR-u, którzy się nim opiekują. Dochodziło w nie tak dalekim czasie do takich sytuacji, że w jednym dniu na tym boisku były rozgrywane 3 mecze, co jest tak naprawdę niedopuszczalne. To też pozwoli nam na to, aby jak najwięcej tych chłopców zostało w Sandomierzu, bo w tej chwili największym problemem jest ten, że oni wyjeżdżają z Sandomierza, wyjeżdżają do szkoły średniej, tam gdzie mają warunki do trenowania, tam gdzie mają warunki do rozwoju, a my chcemy jak najwięcej tych uzdolnionych chłopców zostawić w Sandomierzu, żeby oni reprezentowali nasz klub.